Czy mężczyzna Cię kocha? Pomyśl na początku o sobie, zobaczymy, w jakich ty dzisiaj energiach, zobaczymy, co teraz jest między wami i jeżeli naprawdę wszystko się zgadza, to wtedy możemy rozłożyć, czy mężczyzna Cię kocha. Pomyśl o sobie na początku, zobaczymy, w jakich ty jesteś energiach. W jakich energiach jest teraz dziewczyna, która to ogląda. Oj, coś to. Ty coś stresuje się bardzo, przeżywasz przez mężczyznę. Możliwe to, że on tak zachował się niedobrze, że ty gdzieś na niego czekasz z jednej strony. W energiach takich transformacji, powiem, że przez mężczyznę przechodzisz transformację taką bolesną, że on cię zranił możliwo. I po prostu przez to tobie naprawdę jest nieprzyjemne, tobie to boli. Ty przeżywasz to, ty czekasz na to, że... No co ty czekasz? No ty czekasz na to, żeby ty weszła energią niezależności, stabilności takiej kobiety, która powoli, powoli, ale wychodzi z tego po prostu, z tej sytuacji, możliwe, z tego stanu, tak, z tego uczucia, że ty, ale powoli, powoli ty tak jakby wychodzisz z tego. No, tu wygląda to, że ta transformacja dla ciebie potrzebna. Ty po prostu chcesz, nie chcesz, a przez możliwą mężczyznę akurat ty przechodzisz swoją transformację, gdzie ty doszła do wniosku albo dojdziesz do wniosku to, że kobieta jest niezależna, że ty jesteś niezależna, ty masz swój charakter, ty sama siebie możesz i finansowo tak jakby dać radę i we wszystkim załatwieniom jakichś spraw też ty jesteś bardzo energiczna, ty jesteś seksualna, ty jesteś piękna. Po prostu zaczynasz doceniać siebie i lubić siebie i robić tylko to, co tobie pasuje. I ty akurat przez to wszystko, ta transformacja, która spowodowała cię to, że ty przechodzisz swoją energię prawidłowej energii, tej prawidłowej energii kobiecości, która dba o siebie, która myśli o sobie. To nie jest egoizm, to jest takie to, że ty rozumiesz, że jeżeli tobie coś nie pasuje, ty tego robić nie będziesz. Jeżeli ty nie chcesz tam iść, to ty nie idziesz. Jakby więcej taki widzisz w swoją stronę, co tobie pasuje. Dobra, co jest teraz między wami? Ty i mężczyzna. Pomyśl o nim i co jest teraz między wami.
No powiem tak, kontakt jest, ale mężczyzna coś nie był szczery, gdzieś okłamał możliwo. No i jest taki koniec. I zmian na razie tak jakby nie widzę, że możliwo masz kontakt, możliwo piszecie gdzieś, ale to nie jest taki miłosny kontakt, to jest taki, że gdzieś rozmawiacie i do czegoś nie możecie dojść. Mężczyznę bardzo kochasz, ale zależy to na nim tobie, ale on sam po sobie też mężczyzna powolny. I powiem Ci, że przez niego ty jesteś taka, między wami takie rozczarowanie, jakieś możliwe chytrości, mężczyzna jest zazdrosny, no i taki postawiony jako pomiędzy wami koniec. Tam. No mężczyzna taki lubi sam siebie, on po prostu docenia siebie. Jakby on, nie mogę powiedzieć, że on chce koniec między wami. To nie idzie koniec, to idzie takim, że teraz po prostu ja mówię, że ty przechodzisz transformację i wasz związek przechodzi transformację. Takie uczucie, że i on, i ty poznajecie się, można powiedzieć, charakterami, pokazujecie swoje charaktery każdej. I to też tak jakby, no, tak jakby ten związek taki ciężki, że po prostu i tobie, i jemu to taki bolesny związek. Nie tylko ty męczysz się, on też męczy się. Dobra, czy mężczyzna Cię kocha? Czy mężczyzna Cię kocha? Zobaczymy. Pomyśl o mężczyźnie i zobaczymy, czy ty kochasz tą dziewczynę, która teraz to ogląda. Czy mężczyzna Cię kocha? Tu mężczyzna pokazuje, że między wami tak jakby będą zmiany. Była jakaś rozmowa, która spowodowała to, że między wami ta sytuacja. To nie była jakaś tam stresująca jakaś rozmowa czy kłótnia, nie. To po prostu było takie, że albo ty mu coś powiedziała i on tobie, no i już. Ale teraz tak jakby idą zmiany w twoją stronę. Mężczyzna tak jakby będzie tobie pokazywać swoją miłość. Jednak on chce pokazać, ale on będzie to robić tak bardzo delikatnie, powoli. Możliwe będzie pisać tobie, będzie mówić o tym, że on tęskni za tobą, ale mężczyzna naprawdę tęskni. Mężczyzna tęskni, on, powiem, że i chce oficjalnego związku z tobą, bo te karty wcale to tak jakby związek, a to oficjalny związek nie jest tutaj tak, że to oficjalny związek, który już by złożony byłby, ale on tego pragnie. On napisze to, że chce z tobą spotkać się, on bardzo tęskni, on w głowie, powiem, że przykręca cały czas o tobie myśli, że ty jego głowie cały czas i on czasami nie rozumie, dlaczego tak jest. I to myślenie takie, że po co ty mi siedzisz w tej głowie, nie? Że ty nie wychodzisz po prostu u niego. Będzie po prostu pisać może, albo będzie pisać o spotkaniu, albo przyjedzie z prezentem do ciebie, bo będzie takie spotkanie, to też przegra się czasami jako prezent jakiś od siebie, taki, który naprawdę doceniony będzie tobą.
I on cię docenia całkiem. Teraz ty w jego oczach powstałaś bardzo takiej kobiety, która bardzo też i mądra, niezależna i która wie, czego chce i taka stabilna. Co jemu podoba się. A on akurat niestabilny. On cię taki mężczyzna, który ognisty, on pragnie cię, on chce, on tęskni. Dobra, czy ty ją kochasz? Czy ty ją kochasz? Wy jesteście bardzo podobni. No, czemuś on myśli, że ty w nim nie zainteresowana tak bardzo. Jakoś tak, że on obrażony jakoś na ciebie, że on coś taki chłodny, ale jednakowy charakterami jesteście. I między wami taka przyciąganie to, że on myśli, że jednak, że zainteresowanie z jednej strony i z drugiej strony wy bardzo podobne jesteście charakterami. Bardzo. Robicie, powiem tak jak lustro, odbijacie się, to też tak. I on jemu to nie pasuje. Jemu nie pasuje i jemu nie pasuje to, że takie zainteresowanie z jego strony. Czy on boi się? No zaraz zobaczymy co. Ty je kochasz, tą dziewczynę? Ty kochasz? Aha, no tak, no jak między wami teraz koniec, no to on jest w złych energiach i ty jesteś w złych energiach. I tutaj tak pokazuje, że on myśli, że takiego, tej miłości aż takiej, który on chce, to nie, jest zainteresowanie, ale tak jak ty takiemu coś powiedziałaś takiego, że on po prostu między wami taka ból, taki nieprzyjemność, coś. Ty jemu powiedziałaś, on nie jest pewny w tobie, że ty jesteś nim zainteresowana, jakoś tak, że ty... On wie, że ty jesteś taka zaraz obrażona możliwe na niego i ty możesz coś powiedzieć, tak jak coś tobie nie pasuje, a on tak jakby od zaraz chce do ciebie, tak jakby pokazać, że on jest mężczyzna, ale on rozumie, że muszę poczekać, żebym tak myślał, żeby to skończyło się. Ból. U niego też ból. On rozumie, że to, że wy nie macie kontaktu, dla niego to też ciężko. On już tak jakby wie, że on chce stabilności, od jakoś tak. No tutaj miłości jeszcze nie ma takiej mocnej. Jest tęsknota, jest, chce się spotkać się, ty dla niego jesteś szansą, ale ty dla niego z jednej strony tak jakby przywróciła całej takiej życia. Że po prostu ty dla niego troszeczkę tak jakby taka i ból, i tęsknota, bo on przyzwyczai się do ciebie już, nie? Jego ciągnę do tego, żeby z tobą porozmawiać. Ale w ten czas on bardzo przeżywa. On po prostu myśli, że no nie, ona mi po prostu daje popalić. No on cię kocha, ale to taka miłość jeszcze taka... On jeszcze sam nie może do końca zrozumieć. Ty jesteś nim zainteresowana też, ale sama po sobie nie pokażesz miłości. Jakoś tak. No dobra, to kochasz czy nie? Pokaż mi. Czy ty kochasz to, co masz w sercu? Pokaż.
Na odległość jesteście. Nie będzie mówić tobie. Nie będzie mówić, będzie czekać. Ja powiem, czemu on czeka. Powolny jest, bo transformację przechodzicie. Po prostu i on, i ty przechodzicie transformację. No tutaj mówię, że taka miłość jeszcze taka początkująca. To jest taki, możliwe poznaliście niedawno i dlatego to więcej tutaj tęsknota na razie gra, takie straść, tęsknota, przyciągania takie, nie? Że tu nie ma jeszcze tej miłości takiej dojrzałej, prawdziwej takiej miłości, nie. Tutaj taka straść i ona jest taka bolesna, bo jakby kłócicie się. Możliwe gdzieś nie do końca może jedno drugiego zrozumieć. Każdy sam po sobie ciągnie na siebie coś, każdy upartość pokazuje. No i tutaj o takie walka taka toczy się, nie? I na razie tak jakby widzę, że idą zmiany, ale to znowu będzie to same. Znowu będzie to taka walka taka troszeczkę między wami, że gdzieś i jest szans napisać i wszystko, chyba że po prostu tutaj też może pokazać energię to, co teraz macie, a tak naprawdę idą zmiany i on napisze do ciebie, żeby spotkać się, albo przyjedzie do ciebie z prezentem, o coś takiego, bo tu energia to to, co wy macie teraz. Taką energię transformacji. No i tutaj mówię, że miłość tylko początkująca taka zainteresowania.